Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii newsów, co się aktualnie dzieje na YouTubie. No i dzisiaj osoba, o której wcześniej nie nagrywałem nigdy, czyli moi drodzy Krzysztof Kononowicz. Na pewno kojarzycie tą postać z wielu przede wszystkim memów oraz śmiesznych filmików na YouTubie, jest to właśnie on. No ale dzisiejszy film na jego temat nie będzie niestety śmieszny, a będzie po prostu taki informujący o tym, co się stało wczoraj, czyli w niedzielę, ponieważ właśnie wczoraj Kononowicz oraz jego kolega Major mieli wypadek samochodowy. Wszystkiego się dowiecie w tym filmie, tylko najpierw chciałem, moi drodzy, was poprosić o łapkę w górę dla zasięgu, subskrypcję na kanale, ponieważ tutaj się pojawiają różne ciekawe newsy ze świata YouTube'a oraz, moi drodzy, chciałem pozdrowić nowych wspierających oraz donatorów, a oto oni. Zimzio Gaming, Halaszka, Young Kamirix, Kubix i Matrix, Chapixon, Dawid Łukaszewski, Tilcik Game, Kisielek 2009, Babiczek 12, Voltix, Marcinek, Filet Skota, Kajustek 368, Adrix YouTube, Hubert, Laux oraz Michał Długosz. Bardzo wam wszystkim dziękuję i serdecznie was pozdrawiam. A jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo, to możecie wysłać albo donate'a, albo wesprzeć kanał, wtedy każda osoba tutaj się pojawi, no i zostanie pozdrowiona na odcinku. Także myślę, że warto, a teraz zapraszam do oglądania. No dobrze, moi drodzy, także zaczynajmy. Najpierw wam pokażę, jak wygląda ten samochód, a dopiero później sobie pogadamy na temat przyczyny wypadku. Więc, moi drodzy, samochód, którym jechali, był to Volkswagen Passat. Jak możemy zobaczyć, nawet Kononowicz stoi tutaj właśnie obok tego samochodu. Ma on uszkodzenie w okolicy prawego przedniego koła. Widać, że prędkość nie była jakaś duża, ale faktycznie uszkodzenie jest. Do tego maska jest delikatnie wgięta. Ja myślę, że taki samochód dałoby się naprawić, ponieważ te uszkodzenia nie są jakieś bardzo duże, ale z tego, co mogliśmy się dowiedzieć z rozmowy telefonicznej właśnie z Krzysztofem Kononowiczem, podobno samochód idzie już na złom. A tutaj możecie właśnie zobaczyć kawałek tej rozmowy.
Halo.
Cześć, Krzysiek.
Cześć.
Słuchaj, nic tobie się nie stało, bo ja widziałem, co się stało.
No nic.
Nic, to dobrze. A co z Passatem? Na ten, na złom?
Na złom.
To, a co tam się stało mu?
Wypadek.
Wypadek, ale co, poślizg spadłeś, czy ktoś ci kurna wyskoczył?
Poślizg.
Tutaj możemy zobaczyć nagranie z miejsca wypadku, lecz nie jest on w jakiejś dobrej jakości, także moi drodzy, zobaczcie sobie kawałek.
O! Ładnie tu skasowany. Felga.
Który siądzie do samochodu mają, tak?
Kurwa, koło. No ładnie uderzył. <laughs> Dobrze nam się nic nie stało.
Stój na razie.
Poczekaj.
Weź torbę do.
To tu później zabierzemy.
Tak.
Wyciągniemy i zabierzemy.
Dobra.
Dobra, dawaj.
Jeszcze zatankowałem.
Czekaj, niech na tą górkę wjedzie tutaj.
O.
Takie moje poświęcenie dla was, kurwa. A wy się śmiejecie.
Ale to nie wszystko, ponieważ jak już samochód był na lawecie i przetransportowany do innego miejsca, mamy nagranie w dużo lepszej jakości, gdzie możemy zobaczyć dokładnie te wszystkie uszkodzenia. No i ewidentnie felga tutaj jest wgięta, totalnie do wymiany i dookoła całego koła są tutaj uszkodzenia, ponieważ nawet w okolicach drzwi możemy zobaczyć, że tutaj nawet światło kierunkowskazu wypadło. No także faktycznie rozumiem, dlaczego ten samochód poszedł teraz na złom, ponieważ myślę, że naprawa tego samochodu mocno by przekroczyła jego wartość.
Jesteś strony siedziałem? Tamtej odbiło się całe te i dobrze mi środkiem to było gorzej.
Wojtek, parę słów.
No bardzo dziękujemy za przyjęcie samochodu.
Gruza.
No już pójdzie na złom.
Chociaż takie auto to nie powinni zniszczyć, bo to wiesz, zabytek. No.
No to
Prezydencka.
postawić gdzieś wyżej.
Prezydencka limuzyna.
Postawić gdzieś wyżej.
Krzyśku, skąd kupiłeś, tam wróciło.
Pan wyszedł, pan przyjechał.
Tak jest.
Major wczoraj wrzucił film na swój kanał i wyjaśnił sytuację, jak do tego wypadku doszło. Także podobno jechali samochodem, Kononowicz wpadł w poślizg, zjechał na pobocze i tam były właśnie drzewa, w które niestety uderzył. No i właśnie tak to wyglądało. I na szczęście nic się nikomu nie stało i moim zdaniem mieli naprawdę dużego farta, że uderzyli w drzewo, a nie w inny pojazd, ponieważ wtedy mieliby i oni problemy, i właśnie ta druga osoba. Więc jak już miała być ta stłuczka, wypadek, to lepiej właśnie o drzewo niż o drugi pojazd, który jedzie na przykład z naprzeciwka albo po prostu gdziekolwiek.
Ale ogółem nie dojechaliśmy, ponieważ Krzysztof wpadł w poślizg i po prostu musiał na pobocze zjechać i między drzewa całe te i uderzył w te drzewa. Widzieliście ogółem. Pokazywałem samochódek leweta wciągała samochód. Dobrze nam się nic nie stało ogółem. No, jechaliśmy na cmentarz, mogliśmy ogółem z Jackiem skończyć na cmentarzu, ale ogółem Bóg jest z nami, pilnuje nas. Bardzo dziękuję, że po prostu mam dobrą wiarę, a nie jestem jakimś nie wiadomo kim. I na temat właśnie to chciałem powiedzieć wam.
No, ogółem przykro.
Tutaj mamy również nagranie, gdzie możemy zobaczyć reakcję Kononowicza na wypadek. Widać, że jest zrozpaczony, płacze, ale osoby, które idealnie znają Kononowicza, oglądają go od jakiegoś czasu, no to wiedzą, że on ma taki charakter, no i zaraz mu wszystko przejdzie.
Krzysiek, nie płacz. Krzysiek.
Spokojnie.
Nie płacz, Krzysiek.
I to z tego jest nerwów, ze wszystkiego, wiesz.
To przez niego, tak?
Bo mówił, że ja rozpuszczalnik do łańcuchu bywałem.
Przez to się zdenerwowałeś, tak? Nie, nie, nie oskarżaj ludzi tak. Nie, nie wolno. Krzysiek, to nie jego wina.
A ja go nie oskarżył Meksykana.
Popatrz, co zrobił z swoim autem prezydenckim. Chodź, zobaczymy. Krzysztofie, co się stało się?
Wypadek. Wypadek, ale dzięki Bogu nieśmiertelny. Wszyscy żyjemy. Dzięki Bogu. Major, powiedz coś. Wojtek. No, to dobrze, że jest te dwa środek. To po prostu po mnie by były. Zabiłby się.
No i po mnie.
No właśnie.
Co się stało?
Nie mówcie tak, nie mówcie tak.
Co się stało, Krzyśku?
W poślizg wpadłem i nie wiadomo, raptownie zaćmienie było w oczach dla mnie koniec.
Ja powiem tak. Nigdy w życiu już auta ty nie powinieneś mieć. Jeździć.
Koniec z jazdą moim, będę jeździć autobusami.
Ja dostałem drugą dzisiaj szansę. Wojtek też, nie?
Chcę was serdecznie bardzo przeprosić.
Chyba musimy żyć jeszcze.
Krzysiek, ja się nie gniewam. Ja widziałem, co się dzieje na drodze.
Wojtek, przepraszam ciebie. Z całego serca. Już samochód ja kupować nie będę.
Także moi drodzy, to wszystko z tego filmu. Dajcie jeszcze znać w komentarzu, czy chcecie właśnie takie ogólne informacje z całego YouTube'a, co się dzieje, czy tylko właśnie zamknąć się na jeden temat, między innymi kamerzysta, czy tam Team X, czy na przykład ekipa. To wszystko piszcie na dole w komentarzach i ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego filmu. Cześć!